Siemano, siemano, nadajemy na żywo z serwera brodaci.net. Słuchajcie, doszły mnie tutaj słuchy, że na serwerze podczas mojej nieobecności, oczywiście ja tutaj gram, ale nie nagrywałem, dzieją się złe rzeczy, dlatego postanowiłem tutaj dzisiaj oficjalnie na odcinku wjechać i sprawdzić, co się tutaj, że tak powiem, wyprawia. Także mamy podglądanie graczy, to jest, słuchajcie, jeśli lubicie tą serię, chcecie oglądać więcej, zostawcie jeszcze łapeczkę w górę, dzięki wam za to, a my tymczasem polecimy. Jeśli ktoś będzie full legitny, dostanie enchantowany śnieg Verteza oraz itemek z Hunter Case'a. Zobaczymy, co tu się będzie działo. Słuchajcie, losujemy pierwszą osobę i będzie to, uwaga, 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 Maksiuniu, który niestety jest na spawnie, czyli nie spełniasz naszych wymogów odnośnie podglądania, bo co to za podglądanie na spawnie? Także my tutaj, słuchajcie, szukamy kogoś. O, mamy tutaj, słuchajcie, Drut Gaming 216. Zobaczymy, co ty tutaj podejrzanego robisz. Słuchaj, do naszej redakcji wpłynęło 5, całe 5 donosów, że coś robisz nie tak, dlatego wjeżdżamy tutaj i sprawdzamy, co się tutaj złego wyprawia. Patrzcie, jaki Drut Gaming, on się normalnie rzuca na podłogę, wyprawia tutaj, uprawia wręcz bym powiedział, wrestling sam ze sobą. Co się dzieje? Normalnie nie skomentujemy tego, ale zobaczcie, rzucił się na biedne drzewo, żeby zacząć je ścinać. To drzewo próbuje się chronić, nie spada, nie wywraca się, pomimo tego, że zostało ścięte. Co to za czarna magia tutaj wleciała? Drut Gaming się nie poddaje, już tutaj mówi do tego drzewa, ale bym ci teraz normalnie, ale nie. Słuchaj, masz szansę dzisiaj, drzewo, że przeżyjesz. Ja lecę tutaj dalej, a my obserwujemy Drut Gaming, słuchajcie. Leci dalej przed siebie, tutaj kolejne drzewo, spodobało mu się, o nie. Niestety to drzewo nie ma tyle szczęścia, co poprzednie. I zostanie ścięte, słuchajcie, Drut Gaming nam tutaj nielegalne wycinki drzew prowadzi w naszym tutaj parku, co? Kto by pomyślał, kto by pomyślał. Na szczęście on mnie nie widzi, ale my widzimy go, także możemy to obserwować na żywo. Proszę państwa, co się tutaj dzieje? Kurczak, czy przetrwa to spotkanie? Uwaga, uwaga, uwaga! Tak, kurczak, udało mu się. Drut Gaming znalazł jakieś magiczne kulki na podłodze, kto by się spodziewał. I kolejne drzewo, które nic nikomu nie zrobiło, zostało tak po prostu ścięte. To jest dewastacja, dewastacja, panie Drut Gaming. Ja nie wiem, zobaczmy, co ta skrzynia powie, co możemy z tobą zrobić. Uwaga, zobaczmy, losujemy dla ciebie karę, słuchaj, za karę tutaj, słuchaj, <laughs> dostaniesz stek z bizona, słuchaj, stek z bizona dostaniesz, to będzie twoja kara z unbreakingiem 1. Nie zepsujesz go, on się nie zepsuje, nie musisz go trzymać w lodówce, tak za karę, to jest twoja kara, słuchaj. Także Open Ender, Drut Gaming nie działa, widzisz? Zepsułeś, zepsułeś, halo, halo, Drut Gaming, jak mogłeś zepsuć? To ja po prostu zrobię tak, Open Ender, Drut Gaming, proszę bardzo, skrzynia kresu, stek z bizona leci do ciebie, słuchaj, i jedna sztuka enchantowanego śniegu Verteza tutaj leci do ciebie jako mój podpis, podpis taki zwykły, niepodglądany, podglądajki będziemy rozdawali Później. O, co tu się dzieje? Gargamel napisał. Vertez tako wczoraj wbił, czy jakieś eventy były. Ja tu widzę, że ktoś tutaj na mnie nawet składa zażalenia. Idziemy do Gargamela. Co ty tutaj robisz? Dlaczego chcesz mnie szpiegować, pana prowadzącego? Zobaczmy. Nie dość, że nielegalnie włamałeś się do piekła, gdzie powinieneś tutaj to trafić dopiero po śmierci, to jeszcze go niszczysz! Niszczysz! Halo, tutaj ludzie mają trafiać za karę, żeby cierpieć, a ty to wszystko zniszczysz i nie będą cierpieć. Gdzie tu jest sens, gdzie tu jest logika? Halo, ja się pytam, jeszcze piasek zabierasz i co? I wyniesiesz go do prawdziwego świata, tak? I powiesz, halo, wszyscy, piekło istnieje, jesteśmy zgubieni. O nie, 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 to będzie kara, to będzie kara. Dzisiejszą karą dla ciebie, zobaczmy, co tam wleci za karę. Uwaga, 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 losujemy. Woda z jeziora, słuchaj. To jest magiczna woda. Gdy się jej napijesz, zapomnisz o wszystkich tutaj głupich rzeczach, które właśnie w tym momencie wyczyniasz i pójdziesz grzecznie spać. Także Gargamel, dostajesz tutaj, proszę bardzo, weź to w ogóle przełóż, co to ma być. Słuchaj, woda z jeziora leci do ciebie, a koło wody enchantowany śnieg Verteza. Może znajdziesz, może nie. O, od razu znalazł. Widzicie, napił się i go nie ma. Właśnie tak to działa. Za karę, wszystko za karę. Dobrze, dobrze. Zobaczmy, czy ktoś tam odpisał na czacie Gargamelowi. Halo, halo. Aha, aha. Tak o, Wiktor napisał. Tak o, czyli mnie sprzedałeś. O nie, to lecimy do ciebie. Zobaczmy, co ty tutaj robisz. Nasza redakcja dostała tutaj SMS-a, że ty robisz coś nie tak. I co? Patrzcie, on niszczy. To był antyk, czy cokolwiek, ale on to niszczy, halo, widzieliście, jak zepsuł wieżę? Nie, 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 teraz tego nie naprawisz. My to widzieliśmy, mamy to na antenie. To, co ty teraz robisz, to jest normalnie zniszczenie mienia. Naprawa się nie liczy, słuchaj, to będzie 5 lat ciężkich robót w Minecrafcie. Niestety, zostaniesz tutaj na dłużej na brodatych. Będziesz pracował, będziesz pracował. A poza tym dodatkową karą dla ciebie będzie, uwaga, zobaczmy, to jest bardzo ważne, co się tutaj wylosuje. Żelazna włócznia. No widzisz, jak się przytrafiło. W takich tutaj terenach jesteś i dostałeś żelazną włócznię. To się Wiktor dzieje. To się Wiktor dzieje w takich momentach. Uwaga, przestawmy ci tutaj rzeczy. Na pewno nie pamiętałeś, że tam miałeś. Proszę bardzo, żelazna włócznia oraz śniegu trochę też dostanie, żebyś mógł sobie ten śnieg kopać do oporu. Nie dość, że włócznia żelazna, tak naprawdę to jest łopata, tylko wiecie, w PR-ze mówili, że tak będzie fajniej. To jeszcze ci ją naostrzyliśmy na drugi poziom, żebyś mógł lepiej tutaj pracować. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Chrupek próbuje coś powiedzieć, ale jest wyciszony. Bardzo dobrze, to jest już kara ostateczna. <laughs> Widzę, za co został wyciszony. Nie wnikamy, nie wnikamy. Zobaczmy tutaj, przeglądamy listę od redakcji. Incia 13, słuchaj. Dostałaś tutaj do nosa, nawet 13.
Że coś jest nie halo. Ja widzę, co jest tu nie halo. To jest nielegalne przechowywanie ludzi, którzy nie żyją. Halo. Jak? Jak możesz? I nawet do tego wynajmujesz ludzi do ochrony, żeby administrację złą i niedobrą karali, gdy tutaj przyjdą, tak? Tak, ja namierzyłem, patrzcie jaki ochroniarz, patrzcie jaki ochroniarz. On tutaj czuwa, żeby zły admin nie przyszedł i nic nie zrobił. Ale admin tutaj tylko powiedział i już leci ucieczka. Patrzcie, ochroniarz ucieka, ona uciekła, namierzyli mnie! Nie, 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 to nie było moje ostatnie słowo. Ja tutaj potrafię w teleportację. To nasza redakcja nowe rzeczy dostała. Proszę bardzo. A tutaj dalej przechowalnia pająków, nielegalne terraria, tak? Czy jakieś rzeczy? Oho, tu widzę, że grubsze przewinienia idą. No dobra, zobaczmy, zobaczmy. Słuchaj, będzie kara, będzie kara. Za karę tutaj daję ostrzejszy sierp. No praca w polu czeka. No niestety, niestety, za takie rzeczy wysyłamy na pole. No cóż, mówi się trudno. Mówi się nawet jeszcze trudniej, bo w tym momencie wyślemy cię w tym momencie tutaj, słuchaj. Nie ma, że boli, słuchaj. Postawię tutaj myk. Nie mogę! Co to za antyczarna magia, ja się pytam. Czekaj, czekaj, proszę bardzo. Tabliczki, halo. O nie, ona się rzuca w te pająki. Już wie, że przepadnie. Halo. Muszę cię tutaj sprowokować. Proszę bardzo, dzień dobry. Dzień dobry. Ja tutaj odkładam itemki. Proszę bardzo. Czasem nie pomaga, trzeba uderzyć od tyłu. Proszę bardzo. O, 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 jest! Proszę bardzo. Czy już wiesz, co masz robić? Czy już wiesz, co masz robić? Ja myślę, że wiesz. Sierp kasujemy. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Ktoś pisał dzięki na czacie. Kto dziękował? Haker dziękował. Co się dzieje? Hakery nam się tu włamują. Aha, tu wymiana jakaś była. No dobrze, dobrze, dobrze. To się wymieniajcie, nie przeszkadzam. Lecimy dalej. Jesteśmy na spawnie. Proszę bardzo. O! Izumiso! Tutaj dostaliśmy również maila. Był bardzo groźny. Chyba to był autodonos. Słuchajcie. Nasza redakcja cała się przestraszyła po tym mailu. Naprawdę do dzisiaj nie ochłonęli, nie przychodzą do pracy. Prawdopodobnie w ogóle nie istnieją. Ale to może mi się wydawać. Co tutaj się dzieje? Ja tu rozumiem, że to był autodonos, bo tutaj się zupełnie nic nie dzieje, a po prostu chciałaś bądź chciałeś, nie mam pojęcia. Nie wiem, nie wnikam. Skin jest dziewczyny, czyli chciałaś tutaj się pokazać na odcinku. No nieładnie. Bardzo nieładnie. Zobaczmy, Hunter Case. Co to będzie? Co to będzie? Będzie stek z bizona.
Proszę bardzo. Proszę bardzo. Możesz zjeść stejka i zagryźć śnieżkiem. Jak najbardziej. Wszystko się zgadza. Uwaga. Uwaga. Czy o to chodziło w tym liście, żebym przyszedł i rzucił podpisem? Uwaga, czy dowiemy się tego na czacie? Czekamy. Mamy taką chwilę zastanowienia. Ale niestety dostaliśmy maila już od redakcji, żeby nie czekać, tylko iść dalej. Także dobrze. Dobrze. O! Tutaj trafiliśmy wreszcie do prawdziwego donosu. Oho! Oho, trafiliśmy, słuchajcie. To jest on. To o nim wszystkie maile były. Morki z Majorki. Tak, tak. Morki z Ojorki powinno być, ale nieważne. Ty robisz nóżki. Ty robisz nóżki, kolego. To na ciebie były te donosy, których nie chciałem czytać na głos, bo były niecenzuralne i nasz system antyspamu je automatycznie usunął i to właśnie po to on istnieje i to wszystko było o tobie. Zapraszasz na PvP i tutaj wchodzisz jakby nigdy nic, słuchaj, i robisz nóżki. O! A tutaj nawet się pomyliłeś i zamknąłeś kogoś u siebie w zbrojowni, bo myślałeś, że to zbroja, on miał takiego skina. To są bardzo nielegalne rzeczy, które nie powinny mieć miejsca tutaj u nas w bardzo przyjaznym serwerze, w którym Vertez po nocach nie tepa się do ludzi i nie zabudowuje domków w dircie i koblu, jak to miało miejsce 2 dni temu. Andrzeju, wytnij to. Tak, to źle się zachowujesz, dlatego idziemy do ciebie, słuchaj. O, miałem powiedzieć, że odrobisz w polu, ale już widzę, że doszło. Dobrze, zobaczmy. W takim razie, jak tutaj sam się zgłosiłeś do roboty, to zobaczmy, co tutaj będzie. No tak, no tak. I na imię. Słuchajcie, nie dość, że on ubija ludzi tutaj, wiesza ich głowy w domu, to jeszcze za karę dostał trofeum. No nic, no tak musi być, słuchajcie. To jest nasz system, on jest zawsze w pełni poprawny, politycznie i nie tylko. Także skoro tak system chciał, to tak dostaniesz. Patrzcie, jak go nakryliśmy normalnie. Czyli już wszystko panowane, jak to zobaczy, to się na pewno przestraszy, już nie będzie tak robił. Tak, to nasza kara, ona zawsze działa, zawsze jest poprawna. Tego się trzymajmy. Dobrze, jako że już ogarnąłem serwer, to bardzo dziękuję za wszelkie donosy tutaj, jakie dostaliśmy na maila. I do zobaczenia w kolejnym odcinku z podglądania ludzi, którzy dostali donosy. Ta jest. <laughs> Łapkę w górę zostawcie. Cześć, cześć!